Dzień dobry Państwu, znajdujemy się przy rondzie Reagana, jednym z największych punktów na mapie naszego miasta komunikacji zbiorowej i indywidualnej. Tutaj krzyżuje się kilkanaście linii tramwajowych i autobusowych. E, mamy obok nieczynne, zaplanowane przy budowie ronda Reagana przejście dla pieszych. Nie wiem, co spowodowało, że to przejście nigdy nie zostało otwarte, ale jest to kolejny przykład na absurdy naszych planistów e, dotyczących budowy komunikacji zbiorowej. Czy to przejście komuś tu przeszkadza? Cykl świetlny trwa ponad dziewięćdziesiąt sekund i można bezpiecznie, bezkolizyjnie przejść, co ułatwiałoby poruszanie się po tym miejscu. Czyli nie tylko dolnym przejściem podziemnym, ale także tutaj, jak widzimy, są na to przygotowane nawet obniżone chodniki na drugą stronę. Jestem chyba jedynym kandydatem na prezydenta, który otrzymał w dniu dzisiejszym ochronę. Komendant miejski, przejeżdżając tutaj poprosił, żeby policja nas monitorowała i była z nami wspólnie. Także dziękujemy bardzo za, za tą ochronę i zapraszamy na kolejne nasze akcje wyborcze. Dziękuję bardzo.